Coś się dzieje w Rosji, coś wielkiego i mrocznego, co może ostatecznie zadecydować o wyniku wojny z Ukrainą. To narastało powoli, rozwijając się w cieniu, aż osiągnęło rozmiar, którego nie dało się już ignorować. Nawet prezydent Rosji, Władimir Putin, mimo swojej buńczuczności i propagandy, jest całkowicie bezsilny, by to powstrzymać. Wszystko sprowadza się do tego, na czym najbardziej mu zależy – pieniędzy. Mówimy oczywiście o trwającym i coraz bardziej dramatycznym załamaniu gospodarczym Rosji, o którym mówi się od samego początku wojny. Wkrótce po inwazji kraje Zachodu zaczęły przygotowywać plany nałożenia poważnych sankcji finansowych na Rosję. Część sankcji wprowadzono już po aneksji Krymu przez Rosję w dwa tysiące czternastym roku, ale od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku te kary gospodarcze naprawdę się nasiliły. Wiele państw zamroziło rosyjskie aktywa i nałożyło surowe ograniczenia na rosyjskie banki oraz firmy. Wraz z postępem wojny wprowadzano kolejne sankcje, a wiele państw ograniczało zależność od rosyjskiej energii i zrywało więzi z gospodarką Kremla. Eksperci finansowi i analitycy liczyli, że to doprowadzi do załamania gospodarki Rosji i uniemożliwi jej dalszą wojnę z Ukrainą. Nie ma wątpliwości, że sankcje przyniosły skutki. Wpłynęły na kurs rubla, powodując niedobory towarów i wzrost cen artykułów codziennych. Rosyjscy oligarchowie również widzieli, jak ich majątek się kurczy, a rosyjscy obywatele doświadczyli pogorszenia jakości życia. Zachodnie marki opuszczają ich kraj, a koszty życia rosną z roku na rok. Jednak sankcje nie doprowadziły do całkowitego załamania rosyjskiej gospodarki, jak niektórzy eksperci optymistycznie oczekiwali. Stało się tak, ponieważ Rosja znalazła sposoby na obejście sankcji i zaczęła wprowadzać odpowiednie plany już ponad dekadę temu, mniej więcej w czasie aneksji Krymu. Od dwa tysiące czternastego Kreml zaczął wykrywać i ograniczać słabości gospodarki. Zgromadził rezerwy walutowe, ograniczył zadłużenie zagraniczne i zmniejszał zależność od zachodnich technologii i systemów finansowych. Tak, aby nawet jeśli Zachód kiedyś nałoży sankcje, nie miały one tak druzgocącego wpływu. Rosja również zmniejszyła swoją zależność od importowanych towarów, podejmując działania na rzecz wzmocnienia niektórych kluczowych gałęzi krajowego przemysłu, takich jak produkcja i rolnictwo. Zaczęła też zmieniać relacje handlowe, nawiązując więzi z krajami wschodu i południa, jak Chiny i Indie w Azji, które obecnie są największymi nabywcami paliw kopalnych Kremla. Wykorzystywała również różne inne metody, takie jak ścisła kontrola kapitału i zwiększone wydatki rządowe, aby ustabilizować ważne gałęzie przemysłu. Gdy sankcje zaczęły obowiązywać, a kraje zachodnie ograniczyły wydatki na rosyjskie surowce, kraj uniknął nagłego, chaotycznego załamania. Gospodarka kraju się skurczyła, a wartość rubla mocno spadła na początku. Kreml ustabilizował sytuację dzięki wsparciu Chin, Indii i między innymi Turcji. Nawet Unia Europejska, mimo ograniczenia wydatków, nadal kupuje rosyjskie paliwo. Putin i jego kremlowscy poplecznicy wielokrotnie podkreślali dumę z tego, że Rosja potrafiła wytrzymać zachodnie sankcje. Już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Międzynarodowym Forum Ekonomicznym w Petersburgu w czerwcu Putin z dumą się chwalił. Ekonomiczny blitzkrieg przeciwko Rosji był skazany na niepowodzenie od samego początku. Oczywiste jest, że im się nie udało. To się nie wydarzyło, nie odnieśli sukcesu. A rosyjski prezydent od tego czasu wielokrotnie powtarzał takie poglądy. Na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku stwierdził, że rosyjska gospodarka i zarządzanie są silniejsze niż sądził Zachód. Później w tym samym roku dodał: ogólnie rzecz biorąc, można śmiało powiedzieć, że etap odbudowy rosyjskiej gospodarki się zakończył. Wytrzymaliśmy bezprecedensową presję zewnętrzną i sankcje ze strony niektórych elit rządzących w krajach zachodnich, które uważamy za nieprzyjazne. Putin nawet publicznie stwierdził, że sankcje bardziej zaszkodziły Zachodowi niż Rosji. Ale on oczywiście jest mistrzem propagandy. To narzędzie, którego używał przez całą swoją karierę, aby zdobyć władzę i ją umocnić. A Kreml nie ma żadnych skrupułów, by okłamywać swoich obywateli, wyciągać z powietrza fałszywe dane i podejrzane statystyki, aby poprzeć swoje twierdzenia, ukrywając prawdę wszelkimi możliwymi sposobami. Przez jakiś czas uchodziło im to na sucho. Przywództwo Rosji zdołało zachować twarz, by ukryć skutki sankcji, a nawet dla zewnętrznych obserwatorów kraj wydawał się radzić sobie z sytuacją. Rosja nadal intensywnie inwestowała w swoje wojsko, wysyłając żołnierzy na linię frontu i wystrzeliwując ogromne ilości broni, głównie dronów i rakiet, w kierunku miast i miasteczek na terenie całej Ukrainy. Utrzymała szybkie tempo rekrutacji, co miesiąc powołując dziesiątki tysięcy nowych żołnierzy. Duże premie i wysokie pensje mają skłonić mieszkańców biedniejszych regionów do wstępowania do wojska, także na własnym terytorium. W dużych miastach, takich jak Moskwa i Petersburg, życie w dużej mierze toczy się normalnie, zwłaszcza dla zamożniejszych warstw rosyjskiego społeczeństwa. Rosja wydaje się sprawna i stabilna, głównie dzięki sprytnym planom wdrożonym przed inwazją. Wykorzystała wsparcie, duże rezerwy finansowe i nowych partnerów handlowych, by utrzymać gospodarkę i zachować twarz. Pojawiają się pęknięcia, które są już zbyt duże i głębokie, by je ignorować. Ponieważ prawda jest taka, że Putin nigdy nie przewidział, że wojna potrwa tak długo. Jego tak zwana specjalna operacja wojskowa miała potrwać tylko kilka tygodni lub dni. Gdyby plan się powiódł, Rosja mogłaby ustanowić marionetkowy rząd na Ukrainie i przejąć nowe terytoria, na przykład Donieck i Ługańsk, i ponieść jedynie minimalne straty gospodarcze w wyniku ewentualnych sankcji Zachodu. Ponadto Putin wciąż dysponowałby dużą częścią wojennego budżetu na następne inwazje. Gdyby Rosja postanowiła zaatakować państwo NATO, na przykład któreś z państw bałtyckich, Kreml mógłby wykorzystać rezerwy na rosyjską gospodarkę, poprawiając życie obywateli i budując poparcie dla kolejnej wojny. Plan był mądry, lecz całkowicie zależał od Ukrainy. To właściwie poddanie się i umożliwienie żołnierzom Kremla marszu do Kijowa i wzniesienia rosyjskiej flagi. Jak wiadomo, tak się nie stało. Wojna trwa od lat, a Rosja nie jest dziś bliżej zwycięstwa niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Zdobywa tereny bardzo wolno, z trudem posuwając się w kluczowych rejonach i jednocześnie ponosząc ogromne straty w żołnierzach oraz sprzęcie, największe od drugiej wojny światowej. To wszystko dzięki niezwykłej odporności Ukrainy. Zamiast biernie patrzeć, naród ukraiński powstał, okopał się i z odwagą bronił swojej ziemi. Stawiali bohaterski opór na całym swoim terytorium, szeroko i daleko, na liniach frontu i poza nimi. I dlatego zamiast utrzymywać swoją kasę wojenną pełną i gotową na kolejne inwazje oraz wsparcie gospodarcze w kraju, Kreml musiał sięgnąć po rezerwy i wydawać coraz więcej, by utrzymać machinę wojenną. Z biegiem czasu ta kasa wojenna została uszczuplona, a wszystkie starannie przygotowane plany, które Władimir Putin wprowadził ponad dekadę temu, zaczęły się powoli rozpadać. Putin napotkał problemy, których nie może rozwiązać, ponieważ dla wszystkich staje się coraz bardziej jasne, że jeśli Rosja naprawdę chce wygrać tę wojnę, będzie musiała walczyć jeszcze przez wiele kolejnych lat. Były szef Military Intelligence, sześć Sir Richard Dearlove i inni eksperci tak szacują. Przy tym tempie postępów Rosji zajęcie całej Ukrainy zajęłoby osiemdziesiąt lat, a faktem jest, że nawet jeśli Rosja jakimś sposobem znalazłaby sposób, by walczyć przez kolejne dekady, zwycięstwo wciąż nie jest gwarantowane. Ukraina cały czas się wzmacnia, a Rosja słabnie. Jeśli wojna potrwa do lat trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku lub dłużej, nie da się przewidzieć jej zakończenia. Ale to i tak kwestia fantazji, ponieważ wojna nie może trwać długo z jednego prostego powodu. Rosji na to nie stać. I jest coraz więcej dowodów na to nawet w samej Rosji. Eksperci ostrzegają, że gospodarka tak zwolniła, iż kraj ma trudności z pokryciem rosnących kosztów obrony, bezpieczeństwa i społeczeństwa. Aleksander Szochin, szef Rosyjskiego Związku Przemysłowców i Przedsiębiorców, niedawno wypowiedział się w Rosja dwadzieścia cztery. Myślę, że to ochłodzenie lub miękkie lądowanie nie jest ani wystarczająco miękkie, ani dobrze kontrolowane. Szochin powiedział, że na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku rosyjscy urzędnicy uznali, że kraj potrzebuje co najmniej dwa procent wzrostu rocznie, by pokryć koszty. Kreml nie osiąga nawet dwa procent wzrostu. Szochin stwierdził, że Rosja może mówić o szczęściu, jeśli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku osiągnie choć połowę tej wartości. Wielu analityków zgadza się z sondażem Interfaksu, przewidującym wzrost gospodarczy Rosji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na jeden przecinek jeden procent. Kiedy wszystko zostanie powiedziane i zrobione, dla porównania, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Rosja odnotowała wzrost produkt krajowy brutto na poziomie cztery przecinek trzy procent. To szokujące. Wynik jest bardzo niski. Ważne jest, by okres ochłodzenia lub kontrolowanej kontrakcji nie trwał zbyt długo, bo już potrzebne jest odbicie. Kontynuował, ostrzegając, że Rosja będzie musiała znaleźć sposoby na szybkie przyspieszenie wzrostu, wyjaśniając, dwa procent z dwudziestu pięciu procent to optymalny wskaźnik wzrostu gospodarczego dla nieprzegrzanej gospodarki. To rzeczywiście umożliwia rozwiązanie szerokiego zakresu zadań.
Co gorsza, pomimo spowolnienia wzrostu, Rosja zmaga się również z niepokojącym poziomem inflacji, a zwykli Rosjanie odczuwają tego skutki. Ceny podstawowych produktów niemal się podwoiły od początku wojny, a siła nabywcza Rosjan znacznie spadła, co ogranicza wydatki na droższe dobra. Sprzedaż samochodów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku spadnie o dwadzieścia cztery procent. Deficyt budżetowy Rosji wzrósł do dziewiętnastu procent w pierwszych ośmiu miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a pod koniec roku zbliża się do dwudziestu sześciu procent. Dla kraju, który został całkowicie odcięty od międzynarodowych pożyczek i nadal mierzy się z paraliżującym wpływem poważnych sankcji ze strony wielu największych gospodarek świata, taki deficyt stanowi poważny problem. Dochodzi do tego wyzwania rosyjskiego przemysłu naftowego i gazowego. Ich dochody podatkowe maleją o dwadzieścia procent rocznie i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku trend się utrzyma. Ukraina samodzielnie przeprowadza regularne ataki dronami i rakietami na rosyjską infrastrukturę naftową. Rurociągi, rafinerie, magazyny i inne obiekty zostały sparaliżowane. Niezliczone tony ropy idą z dymem, a w całym kraju wybuchają ogromne pożary. W rezultacie Rosja znajduje się obecnie w środku poważnego kryzysu paliwowego, jakiego jeszcze nigdy wcześniej nie doświadczyła. Stacje benzynowe są zamykane, paliwa brakuje, ceny rosną, a rosyjskie moce rafineryjne znacznie zmniejszono. Dopóki trwa wojna, te ataki będą kontynuowane, bo Ukraina widzi ich skuteczność i znaczenie. Kreml ucieka się do wszelkich możliwych środków, jakie tylko przyjdą mu do głowy, aby stawić czoła tym licznym wyzwaniom. Drukuje ogromne ilości pieniędzy i podnosi stopy procentowe, przez co dla wielu mniejszych rosyjskich firm niemal niemożliwe staje się dalsze prowadzenie działalności. Uniemożliwia zwykłym ludziom branie pożyczek i korzystanie z kredytu. Rząd nałożył również ograniczenia na wymianę rubli na inne waluty, a także restrykcje dotyczące wywozu rubli za granicę. Pokazuje to, jak daleko Kreml jest gotów się posunąć, by utrzymać swoją chwiejącą się gospodarkę na powierzchni. To jednak za mało, bo Kreml nie cofnie wielkich szkód, jakie wojna wyrządziła gospodarce i społeczeństwu. Nie może zniwelować podstawowych problemów, takich jak gigantyczne braki siły roboczej związane z ogromną liczbą ofiar wojny oraz niezliczonymi Rosjanami, którzy uciekli z kraju od początku konfliktu. Brak opóźnień i zakłóceń w łańcuchach dostaw przez międzynarodowe sankcje i malejącą liczbę partnerów handlowych. Rosja ma ograniczony dostęp do kluczowych zasobów i technologii przez sankcje. I to, że wiele krajów nie chce współpracować z Kremlem. Same w sobie te pojedyncze problemy mogłyby być potencjalnie do rozwiązania. Gdy wszystkie te czynniki się łączą i nasilają, powstaje idealna burza problemów bez wyjścia. I to właśnie rosyjski naród ma już dość tej sytuacji i zaczyna głośno wyrażać swoje niezadowolenie.
W niedawnym sondażu sześćdziesiąt sześć procent obywateli stwierdziło, że opowiadają się za negocjacjami z Ukrainą, zamiast kontynuować działania militarne przeciwko sąsiadowi. Putin pokazał, że niewiele obchodzi go przeciętny Rosjanin na ulicy. Wysłał niezliczonych żołnierzy na śmierć i pozostawił niezliczone rodziny, w całym kraju pogrążone w żałobie po stracie synów, braci, mężów i ojców od początku wojny. Ale zależy mu na władzy i wie, jak ważne jest utrzymanie poparcia społeczeństwa, jeśli chce zachować swoją pozycję. Nawet on musiał ustąpić. Putin również rozważa plany podniesienia podatków dla najbogatszych obywateli społeczeństwa, aby zebrać więcej środków na wojnę w Ukrainie. Przemysł naftowy cierpi, dlatego szef Kremla uznał, że wyższe podatki na luksusy i dywidendy z akcji to rozsądne rozwiązanie. Wyjaśnił, że Stany Zjednoczone Ameryki stosowały podobne środki podczas wcześniejszych wojen. Nie chcę tego upolityczniać. W czasie wojen w Wietnamie i Korei podnoszono podatki dla osób z wysokimi dochodami. Te decyzje Putina mówią nam o dwóch ważnych rzeczach. Po pierwsze, pokazują, że Kreml staje się coraz bardziej zdesperowany. Cierpi jak nigdy dotąd, a systemy i plany, na których wcześniej polegał i które wprowadził, by utrzymać gospodarkę podczas wojny, albo się wyczerpały, albo zaczęły zawodzić. Kraj nie ma już dochodów ani siły gospodarczej potrzebnych do finansowania wojny. Nie da się bez końca drukować pieniędzy, by pokrywać te braki. Musi znacznie ograniczyć wydatki na obronność i szukać nowych sposobów, by uniknąć większego kryzysu gospodarczego. Po drugie, wynika z tego, że Putin na razie chce kontynuować wojnę, co jest w pewnym stopniu zrozumiałe. Wielokrotnie twierdził, że ukraińskie tereny są rosyjskie i obiecywał zwycięstwo narodowi. Wycofanie się teraz postawiłoby go w najgorszej pozycji w karierze politycznej. Jednocześnie Putin musi dostrzegać to, co widzi świat, że toczy wojnę bez szans na zwycięstwo, która stała się dużym obciążeniem, osłabiając gospodarkę, popularność i pozycję międzynarodową. Ta sytuacja będzie się pogarszać, im dłużej trwa. Aby Rosja mogła nadal rekrutować wystarczającą liczbę żołnierzy, by zastąpić tych, którzy giną lub zostają ranni, kraj będzie musiał oferować coraz wyższe premie i zachęty nowym rekrutom. Będzie musiał dalej intensywnie inwestować w obronność, by produkować drony, pociski i potrzebny sprzęt. Im więcej czasu minie, tym te wyzwania staną się z trudnych niemożliwe do pokonania. Rosyjski przywódca znalazł się w kryzysie, którego nie potrafi rozwiązać swoimi dotychczasowymi metodami. Żadna ilość kłamstw ani propagandy nie jest w stanie wymazać ani umniejszyć powagi tej sytuacji. Żadne lekkomyślne wydatki nie cofną szkód, które już zostały wyrządzone. Fałszywe obietnice nie ukryją narastających podziałów w rosyjskim społeczeństwie. Putin wykopał sobie tak głęboką dziurę, że nie widzi już światła i wkrótce pochłonie go ciemność. Możesz dowiedzieć się więcej o licznych porażkach reżimu Putina w ostatnich latach w naszej szczegółowej analizie katastrofalnej kampanii Kremla do tej pory. Obejrzyj ten film, by zobaczyć, jak rosyjski plan pokonania Ukrainy obrócił się przeciwko Rosji, czyniąc ukraińską armię jedną z najgroźniejszych na świecie.
Pamiętaj też, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami i wydarzeniami z linii frontu konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Dziękuję za oglądanie.